Cześć kochani! Ta kamerka różni się od innych zaproszeń, które znacie z naszego kanału, ponieważ tym razem zapraszam Was nie na wydarzenie, które możemy razem uczynić wspólnie, ale na rytuał, którego już dla Was dokonałam. Od razu wyjaśniam, dlaczego w taki sposób. Rytuał, który stworzyłam, jest bardzo potężny. Stworzyłam go w energiach, w których jego moc spotęgowana jest mocą rosnącej Wenus, mocą Słońca, które znajduje się w pełni swojej mocy i oczywiście mocą szczególnego działania księżycowego. Jest to rytuał, który stworzyłam dla Was podczas nowiu w Wadze, a więc w energiach sprawiedliwości, w energiach dążenia do równowagi, w energiach harmonii, w energiach, w których jedność i balans to słowa klucze. I dzięki temu w tym rytuale osiągacie jedność i balans ze sobą dawnym i ze sobą dawną. Wszystko to, co zgromadzone i połączone w umiejętność w Twoich dawnych życiach, może stać się już dziś integralną częścią Twojej rzeczywistości. Pod warunkiem, że jej nie skrzywdzi. Pod warunkiem, że nie będzie to dla Ciebie złamanie tego, co tworzysz, pod warunkiem, że będzie to dla Ciebie pomocne i użyteczne. Kochani, bardzo trudno jest zrobić takiego rodzaju rytuał, który jednocześnie, mimo tego, że jest po prostu energią, po prostu portalem pomiędzy możliwościami anielskimi a możliwościami ludzkimi, bardzo trudno jest zrobić to w sposób, który w jakiś sposób to, co robimy, będzie dla człowieka bezpieczne. W chwili, w której sięgasz po starą wiedzę, możesz wyciągnąć dłonie zarówno po zielarstwo bądź odpamiętanie hebrajskiego, jak i również po wiedzę z czasu Majów, Azteków i inkaską. Możesz połączyć się ze sobą mm, tworzącym modele samolotów, malującym przepiękne obrazy, tworzącym ikebany i rzeźby, ale możesz również połączyć się ze swoją dawną wiedzą z rzymskiego dworu i powiem tak delikatnie, też tak umiem, ale rzadko, niekoniecznie ta wiedza byłaby do użycia w dzisiejszych realiach. Dlatego też rytuał przywracania starej wiedzy jest rytuałem, który najpierw ustawia Ciebie w pozycji całkowicie otwartej, całkowicie widocznej, całkowicie transparentnej dla Twojej własnej duszy. To Ty na poziomie duszy decydujesz, czy dana wiedza do Ciebie wróci, czy też w tym życiu na przykład niekoniecznie potrzebujesz zaawansowanego łowiectwa, tudzież na przykład rytualistyki voodoo. Jest to bardzo ważne, bo często ludzie, otwierając sobie drzwi do przeszłości, biegną przez nie na hurra, biorą wszystko, co widzą. Następnie okazuje się, że tak wyniesione z dawnych czasów informacje są bardzo ciężko integrowalne z tym, w jaki sposób żyjemy dzisiaj. I bardzo często wiedza, której dajemy życie w nowej rzeczywistości, którą ucenniamy we wszystkie zasady bieżącego czasu, którą odmieniamy przez warunki, w których przyszło nam żyć, jest, zyskuje nowe życie i staje się pewną wersją siebie, pewną odmianą, pewnym takim stylem, który łączy to, co faktycznie tą dawną naszą informacją i praktyką z tym, jacy jesteśmy dziś. I taka wiedza, taka, która jest przez Ciebie na poziomie duszy uznana za wartą zintegrowania, taka, która jest przez Ciebie na poziomie duszy przywołana, uznana za potrzebną, za konieczną, za uzupełniającą, za ucenniającą, taka do Ciebie przyjdzie. Nie chodzi o to, by na człowieka, który dziś już i tak jest zestresowany informacyjnie, dziś i tak jest już przeładowany informacyjnie, zrzucić kolejne ciężkie tomy informacji z czasów, które już go nie dotyczą. Chodzi o to, by z tych czasów przywołać do siebie to, co i tak jest nasze. Twoja wiedza, a dokładniej Twoja umiejętność, zawsze należy do Ciebie. Wiedza to jest Twoja umiejętność w dziedzinie mądrości. Jest to połączenie tego wszystkiego, co jest informacją, tego, co jest niebieskie, tego, co jest żeńskie, tego, co jest, jakie jest, tego, co należy po prostu przyjąć i odebrać, swoją praktyką, a więc Twoim stylem reakcji na te informacje, z Twoją możliwością zrobienia z tym czegoś więcej. Tak więc przywracanie starej wiedzy jest niczym innym, jak budzeniem w Tobie Twoich umiejętności. I czy były to umiejętności, które nazwiemy talentami, czyli przesunięte do mistrzostwa w dawnym życiu, a dziś możesz je podjąć dokładnie z tego punktu, do którego udało Ci się w ścieżce swojej duszy to już przesunąć. Wtedy mamy te wszystkie małe dzieci, które potrafią tworzyć muzykę jak Mozart albo jak Snoop Dogg.
Czyli mamy trzylatka, który zdecydowanie przewyższa umiejętnościami muzycznymi rówieśników. Tak? Wtedy mówimy o osobie, która podjęła umiejętność na poziomie, na którym zostawiła ją w poprzednim życiu albo w życiach dawniejszych. Natomiast podczas wołania o starą wiedzę i przywoływania jej wartości możemy otworzyć w sobie również i takie pole znaczeniowe jak dary. Jeżeli kiedykolwiek byliśmy na ziemi po to, by przynieść dar od Boga, jeżeli kiedykolwiek istnieliśmy tym darem, nasze życie o tym było, bardzo możliwe, że znajdziemy to coś i bardzo możliwe, że wówczas większość z Was znajdzie też odpowiedź na pytanie, za czym tak tęskniliście przez całe życie. Bo jeżeli już wiecie, że to nie są przyjemności zmysłowe, że to nie są osoby, że to nie są nawet osiągnięcia i sukcesy, i wiecie, że jest to coś, co kiedyś czuliście, ale dziś próżno szukać po tym śladu, to bądźcie przekonani, że na dziewięćdziesiąt procent przypadków znajdziecie to tutaj. Dlatego, że często, gdy wraca do nas dar, gdy otwieramy się na starą wiedzę i ona płynie do nas darem, otrzymujemy połączenie ze sobą w każdym momencie świadomości, że ten dar posiadamy. Więc wtedy automatycznie logujemy się do tego basenu z czasem, kiedy na przykład jako uzdrowiciel zdarzało Ci się wcześniej leczyć ludzi. Jako zielarz bądź zielarka zdarzało Ci się wcześniej im pomagać i w taki sposób się rozprzestrzeniać i rozprzestrzeniać swoją wiedzę. Dlatego też, kochani, zapraszam Was na rytuał, który postanowiliśmy wraz z Akademią Ducha, wraz z czyniącymi najpierw przetestować, a następnie Wam go udostępnić. Nasze testy przeszedł. Będzie dostępny dla wszystkich w co najmniej jeden księżyc od dokonania go przeze mnie, tak żebyśmy mieli pełnię badań, tak żebyśmy mieli cały cykl. I oczywiście polecam Wam zrobić ten rytuał, uwaga, w nieco inny sposób. Zróbcie go aktywnie. Nie róbcie go leżąc ze słuchawkami na uszach. Pójdźcie na spacer. Pojedźcie autobusem w miejsce, które jest dla Was ważne. Pojedźcie samochodem w miejsce, które jest ważne. Przemieśćcie się, zróbcie ten ruch. Dokonajcie ceremonii ze swojej strony. Ja ze swojej strony zrobiłam wszystko, by połączyć Cię ponad czasem i poniżej czasu. By zarówno przeszłość i przyszłość otworzyły swoje drzwi dla Ciebie i by możliwe było Twoje zintegrowanie się z całością tego, kim i czym jesteś. Ty ze swojej strony Dopełnij to praktyką. Dopełnij to swoją akcją, dopełnij to ruchem. Rób kroki, rób oddechy. Bądź w tym aktywnie. Ja ze swojej strony dostarczyć mogę Ci to, co niebieskie, to, co informacją, to, którędy to zrobić, to w jaki sposób się takich rzeczy dokonuje. Ty ze swojej strony dorzuć czerwony kolor praktyki. Zatańcz o tym. Dokonaj o tym ołtarza. Zrób o tym rytuał. Stwórz specjalny napój, który pij zawsze wtedy, kiedy chcesz coś zatwierdzić i wtedy pijesz prawą ręką, wtedy robisz to na przyszłość, bądź kiedy chcesz zostawić coś w przeszłości. Wtedy, by zmyć ciało, by zmyć siebie, by zmyć swoją wibrację, bierzesz ten napój i pijesz lewą dłonią. Więc y, oczywiście nie musisz pić z ręki, wystarczy, że weźmiesz szklankę do prawej lub do lewej ręki. Ale chodzi o to, że w chwili, w której Ty dasz z siebie praktykę, ten fiolet powstanie od razu. W chwili, w której Ty dorzucisz do tego stanu rytualnego akcję ze swojej strony, on stanie się dla Ciebie już działającą praktyką. Innymi słowy, umiejętnością. Gdy dodasz błękit informacji i czerwień akcji, otrzymasz fiolet. Kochani, przywołanie starej wiedzy to budzenie fioletu w człowieku. Mówi się o tym, iż jazdy na rowerze się nie zapomina. Mhm. Tak samo, jak nie zapomina się rysowanie pieczęci, tak samo jak nie zapomina się pracy z naturą, tak samo jak nie zapomina się porozumienia ze zwierzętami mocy. To wszystko czasami jedynie chowamy przed sobą, żeby nie trafić na to wcześniej, niż będziemy gotowi i wcześniej, niż w zgodzie z własną tożsamością będziemy w stanie zrobić dzięki temu w świecie coś dobrego. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Tak, ten rytuał się wydarzył, dokonało się. Czy dokonało się dla Ciebie? To jest Twoja decyzja. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od Twojej gotowości i od tego, czy podejmujesz decyzję być na to otwartym, czy też nie. Na każdego przyjdzie odpowiedni czas. Jeśli to jest Twój czas, stwórz idealne warunki i zrób ten rytuał, kiedy Ci pasuje. Dostępny będzie już zaraz. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc.